To już trzeci prywatny lądownik księżycowy, który poniósł klęskę. Czy prywatne firmy mają w ogóle szansę w kosmicznym wyścigu z takimi wyjadaczami jak NASA? I co stanie się z ludzkimi prochami, które w tej misji miały dolecieć na Księżyc? O tym już za chwilę. Ten dzień miał być przełomowym momentem w historii eksploracji kosmicznej, ale zamiast tego przyniósł nieoczekiwany zwrot akcji. Peregrine, pierwszy amerykański lądownik księżycowy od czasów ostatniego lądowania w ramach programu Apollo w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku, który miał zapoczątkować nową erę podboju Księżyca, poniósł klęskę. Misja wystartowała z wielkimi nadziejami, że w firmie z sektora prywatnego uda się w końcu bezpiecznie wylądować na powierzchni Srebrnego Globu, lecz teraz, po serii niewyjaśnionych anomalii i krytycznej awarii, nie ma na to szans. Co doprowadziło do takiego obrotu spraw? Z początku wszystko zapowiadało się dobrze. Lądownik Peregrine pomyślnie wystartował na rakiecie Vulcan Centaur, nowym typie rakiety napędzanej metanem, z kosmodromu należącego do Departamentu Obrony Stanów Zjednoczonych w Cape Canaveral na Florydzie w poniedziałek ósmego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Około pięćdziesiąt minut po starcie na wysokości pięciuset kilometrów nad ziemią lądownik oddzielił się od rakiety i kontynuował swoją podróż. Pierwsze oznaki problemów pojawiły się około siedem godzin po starcie, gdy pojazd nie był w stanie skierować swoich paneli słonecznych w stronę Słońca, aby mogły naładować baterie. Po szybkiej reakcji i interwencji zespołowi inżynierów nadzorujących przebieg misji ostatecznie udało się je obrócić. Niestety jednak chwilę później pojawiły się kolejne i to jeszcze poważniejsze problemy. Najpierw firma Astrobotic poinformowała, że przyczyną problemu jest awaria systemu napędowego, a później ogłoszono, że powoduje ona krytyczną utratę paliwa. Jak stwierdzili przedstawiciele firmy w swoim oświadczeniu, biorąc pod uwagę obecną sytuację, priorytetem w tej sytuacji jest wyciągnięcie największej ilości wniosków i danych, które można jeszcze zdobyć, czyli piękne ugładzanie tego, co się wydarzyło. Można więc wyczytać z tego, że na tym etapie wiedzieli już, że nie ma szans na miękkie lądowanie. Jedyne, co mogą jeszcze zyskać, to dane, które pomogą uniknąć podobnych problemów w kolejnych startach. Niedługo potem Astrobotic udostępniło pierwsze zdjęcia lądownika Peregrine w kosmosie, pokazując, że jego zewnętrzne warstwy izolacji są pogniecione. Następnie w poniedziałkowy wieczór firma Astrobotic ogłosiła, że wyciek powoduje, że silniki odpowiadające za utrzymanie lądownika w odpowiedniej pozycji nie będą miały wystarczającej ilości paliwa, aby zapobiec jego niekontrolowanemu obrotowi. Lądowanie na Księżycu planowane było na dwudziestego trzeciego lutego, ale szanse, że to się uda, są właściwie bliskie zeru. Nawet jeśli lądownik jakimś cudem utrzymałby się odpowiednio długo na dobrej trajektorii i dotarł w pobliże Księżyca, to po prostu roztrzaskałby się o jego powierzchnię.
W tej chwili celem Astrobotic jest doprowadzenie Peregrine jak najbliżej Księżyca, zanim straci zdolność do utrzymania pozycji skierowanej w stronę Słońca i w konsekwencji straci zasilanie, bo to będzie równało się z całkowitą utratą łączności. Najprawdopodobniej jednak Peregrine nie doleci nawet w pobliże Księżyca i stanie się po prostu kolejnym kosmicznym śmieciem unoszącym się w przestrzeni kosmicznej. Będzie również swego rodzaju kosmiczną urną z prochami, ponieważ, jak wspominałem na wstępie tego odcinka, wśród jego zawartości znajdują się też kapsułki zawierające część prochów byłych prezydentów U S A, Johna Kennedy'ego, George'a Washingtona i Dwighta Eisenhowera, pisarza science fiction Arthura C. Clarke'a i wielu innych osób, których rodziny zapłaciły za dostarczenie szczątków na Księżyc. Usługami tego typu zajmuje się inna prywatna firma Celestis. Koszt takiej usługi według cennika na oficjalnej stronie internetowej zaczyna się od trzynastu tysięcy dolarów. Oprócz wysyłania prochów na Księżyc, Celestis wysyła też prochy poza orbitę Ziemi, w kierunku zewnętrznych planet Układu Słonecznego. I co ciekawe, oprócz tych, które znajdują się na pokładzie lądownika Peregrine, rakieta Vulcan wyniosła na orbitę jednocześnie drugi ładunek, który zawierał z kolei prochy autora Star Treka Gene'a Roddenberry'ego, jego małżonki oraz kilku aktorów, którzy brali udział w nagraniach do tego serialu, takich jak porucznik Uhura chociażby, znaczy chodzi o postaci oczywiście, które grali, czy Scotty, który beamował nas up, także oni na Księżyc dolecą. Okej, wróćmy teraz jeszcze na chwilę do samego lądownika i firmy, która jest za niego odpowiedzialna. Astrobotic Technology to amerykańska prywatna firma kosmiczna założona w dwa tysiące siódmym roku przez Johna Thorntona i Reda Whitakera w Pittsburghu w stanie Pensylwania. Firma specjalizuje się w opracowywaniu lądowników i łazików księżycowych do transportu ładunków, badań naukowych i eksploracji w ramach programu Commercial Lunar Payload Services realizowanego przez NASA. To jest taki odpowiednik programu Commercial Crew, w którym brał udział SpaceX i w ramach tego programu powstała kapsuła Dragon, którą astronauci amerykańscy latają, i nie tylko amerykańscy, na pokład Międzynarodowej Stacji Kosmicznej, więc tutaj NASA chciała skomercjalizować niską orbitę okołoziemską, a teraz chce skomercjalizować dostarczanie towarów na powierzchnię Księżyca. Astrobotic jest uznawany za innowatora w dziedzinie robotyki kosmicznej, a misja lądownika Peregrine była ich pierwszą misją i naprawdę wielka szkoda, że zakończy się niepowodzeniem. Gdyby się udało, byłby to naprawdę spory przełom, bo do tej pory jeszcze żadnej firmie prywatnej nie udało się miękko wylądować na Księżycu. Nie wygląda to też dobrze, biorąc pod uwagę fakt, że Astrobotic ma być odpowiedzialna za bezpieczne dostarczenie na Księżyc należącego do NASA łazika Viper. A ten łazik będzie wjeżdżał do kraterów księżycowych, gdzie nie sięga światło słoneczne i będzie szukał tam wodnego lodu, który to będzie potrzebny do tego, aby umiejscowić odpowiednio bazy księżycowe, które w przyszłości mają powstać w ramach programu Artemis.
Według harmonogramu misji lądowanie miałoby odbyć się już w listopadzie bieżącego roku, czyli dwa tysiące dwudziestego czwartego, za co NASA ma zapłacić Astrobotic dokładnie sto dziewięćdziesiąt dziewięć i pół miliona dolarów. Projekt lądownika Peregrine ogłoszony został w roku dwa tysiące szesnastym i opierał się na wcześniejszych projektach firmy, w tym na większym lądowniku Griffin o tej samej pojemności ładunkowej. Projekt lądownika został dopracowany przy współpracy z Airbus Defence and Space. Układ napędowy składa się z pięciu silników firmy Frontier Aerospace, każdy o ciągu sześciuset sześćdziesięciu siedmiu newtonów. Peregrine może przewozić do czterystu pięćdziesięciu kilogramów dwuskładnikowego paliwa w czterech zbiornikach. Z kolei jego układ sterowania używa dwunastu silników o ciągu czterdzieści pięć newtonów każdy, zasilanych tą samą mieszanką paliwa, co w przypadku głównych silników. Lądownik o szerokości dwustu pięćdziesięciu i wysokości stu dziewięćdziesięciu centymetrów mógł dostarczyć na powierzchnię Księżyca do dwustu sześćdziesięciu pięciu kilogramów ładunku, czyli metr dziewięćdziesiąt i ponad dwa metry szerokości, typowy czad. Rakieta Vulcan Centaur z kolei, która była odpowiedzialna za wyniesienie lądownika oraz pozostałych ładunków, została opracowana przez United Launch Alliance, w skrócie U L A, i stanowi znaczący postęp w technologii rakietowej. Jest zaprojektowana z myślą o wszechstronności i obniżenia kosztów wynoszenia różnych ładunków w przestrzeń kosmiczną, a w tym załogowych statków kosmicznych, satelitów czy misji towarowych na Międzynarodową Stację Kosmiczną. Pierwszy stopień rakiety korzysta z silników rakietowych B E cztery produkowanych przez firmę Jeffa Bezosa Blue Origin. Drugi stopień bazuje na konstrukcji z rakiety Atlas pięć. Do rakiety może być dołączone aż sześć dopalaczy na paliwo stałe. Docelowo Vulcan Centaur ma zastąpić rakiety Atlas pięć i Delta cztery w ramach programu National Security Space Launch, realizowanego przez Armię Stanów Zjednoczonych. W przeciwieństwie do lądownika firmy Astrobotic, nowa rakieta nośna spisała się wyśmienicie cymesik podczas swojego pierwszego startu. Misja Peregrine będzie już trzecią nieudaną próbą lądowania na powierzchni Księżyca realizowaną przez przedsiębiorstwa z sektora prywatnego. Po tym jak lądowniki Bereshit i Hakuto R rozbiły się o powierzchnię Księżyca odpowiednio w dwa tysiące dziewiętnastym i dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, ta sytuacja pokazuje, że przed firmami prywatnymi pozostaje jeszcze całkiem spore wyzwanie, jakie wiąże się z eksploracją Księżyca, nie mówiąc już o eksploracji dalszych zakątków Układu Słonecznego. Ale cóż, miejmy nadzieję, że to wszystko się wydarzy, że kolejne wersje tego lądownika już będą spokojnie, miękko osiadały na powierzchni Księżyca, Bo to jest rozwój, to jest rozwój taki, jaki widzieliśmy w For All Mankind, czy nawet w Expanse, to jest oczywiście jeszcze bardziej oddalone w czasie wizjonerstwo, ale widzimy to czołganie się właśnie w tym kierunku, a być może już niedługo staniemy na czworakach i będziemy dużo szybciej zmierzać w tym kierunku, czego sobie, wam i przede wszystkim twórcom tych technologii oczywiście życzę. I zapraszam was na stronę astrofaza kropka p l, gdzie znajdziecie jeszcze więcej kosmicznych newsów oraz do zapisywania się do naszego newslettera. Tam na stronie macie, e, zakładkę, gdzie możecie to zrobić. A w tym newsletterze wysyłamy między innymi też dodatkowe newsy, które nie pojawiają się nigdzie indziej na Astrofazie, więc warto. I widzimy się w kolejnym odcinku, moi drodzy. To już wszystkie ogłoszenia pokładowe. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć.